Korzenny diament. Idzie w dużą, piękną bulwę. Odstęp jeden od drugiego ze trzydzieści centymetrów.
I jak głęboko? To, to tak jak tutaj jest sadzonka, tak?
Yy, tutaj tak, proszę pana, proszę wsadzić tak do serduszka. Do serduszka go trzeba wsadzić, nie dalej, bo go wtedy udusi pan.
Tak jest. Tak jest.
Tak, i to wszystko. Centymetrów to będą selery jak tralala, ładne.
Dobrze. Super. Dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo. No.
Dobrze.
Tak.
Sałatę też tak co trzydzieści?
Nie, mniej, mniej.
Mniej.
Sałatkę to wystarczy dwadzieścia centymetrów jedna od drugiej, zrobi panu główkę.
Dobrze. A ogóreczki?
A ogórek to też tak dwadzieścia centymetrów wystarczy.
Ogórek co dwadzieścia centymetrów wystarczy.
Tak, tak, wystarczy. Nawet można, ale on się będzie brał i rozkrzewiał ogórek, bo się płozi, idzie po ziemi i się rozrasta.
Dobra. Tak jest. Dobrze. I to jest korniszon.
Korniszon, tak. Tak, to jest śremski korniszonek, ogórek krótki. Jak go pan nie zbierzesz w porę, no to ci urośnie taki.
Aha.
Ale jak w porę jest zbierany, to są małe takie fajne ogóreczki korniszonki.
Dobra, fajne.
Na przetwory.
O to chodziło. Super.
To chodziło.
O to chodziło.
No.
Świetnie. Walimy. Punkt zero.
Strefa zero. Godzina dziewiętnasta. Strefa zero. Pierwsze dwa rządki pomidorku. Strefa jeden. Oczyszczanie. dwunasta trzydzieści dnia następnego. Pomidory żyją. Matiś idzie. Działamy. Oczyszczanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dziewiąta alejka. Wjeżdżamy z Betą Lux. Taką. W dziesiątym rzędzie od czwartej rośliny do tyłu wjeżdża malina ostatnia. Patrzcie, co idzie do nas. Mamy mało czasu.
Rolnik on the storm, je, je, je.
Naszą amunicją są pomidory
Rolling on the storm, je, je, je.
i ogórki i torf i kartofle.
Rolling on the storm, je, je, je.
O, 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 o. Peace. Dziewiąta. Sadzenie przed wyjazdem pomidorków. Ostatni pomidor wsadziliśmy właśnie w tym momencie. Nie ma żartu.
Pokażę bardziej.
Dawaj pokaż, bo ja jeszcze nie mam.
Tak żeśmy zrobili. Tak.
Tak było. Dobra, spie... Peace.
Najbezpieczniej w mieście za robotę weź się. Latam całe życie za darmo, mi nikt tu nie dał jeszcze. Proste podejście to jest zwolnij przejście, bo czekają zdolne bestie ziomek. I nie trać czasu, bo tu uszy piętą.
O, proszę bardzo. Idę do roboty teraz, bo już słońce tak piecze. Dorcia oczywiście. Co ja nagrywam?
Hu, hu, ha. Wcale ta zima nie jest taka zła. A? Zobaczmy, czyż nie pięknie się czerwieni.